You got the touch. You got the power.
Czołem, nazywam się Cooldan i witam w mojej kolejnej pięciominutówce. Dzisiaj zajmiemy się grą Shadow Warrior polskiego dewelopera Flying Wild Hog, czyli latające dzikie wieprze.
If he doesn't, I need to apply the touch.
You got the touch.
Goddamn right.
You got the power. When all hell's breaking loose, you'll be right in the eye of the storm.
Zaczynajmy! Flying Wild Hog zostało założone w dwa tysiące dziewiątym roku przez byłych pracowników People Can Fly, C D Projekt Red i City Interactive. Hard Reset, czyli ich pierwsza gra, powstała w dwa tysiące jedenastym roku na autorskim silniku. Był to F P S Science Fiction w bardzo starym stylu, który został świetnie przyjęty. Teraz ma na Metacriticu siedemdziesiąt trzy punkty. Hard Reset doczekał się wersji rozszerzonej i darmowego D L C, natomiast drugą grą studia był właśnie remake Shadow Warriora, który najpierw pojawił się na P C w zeszłym roku, dwa tysiące trzynastym, i na Xbox One oraz PlayStation cztery teraz, i to właśnie tą wersją się zajmiemy. Gra jest całkowitym rebootem, to o ile imię głównego bohatera, czy niektóre nazwy, czy miejscówki się powtarzają w stosunku do oryginału, to cała historia jest zupełnie inna. A propos historii. Lo Wang zostaje wysłany do tajemniczego posiadacza mistycznego miecza celem nabycia go za ładną sumkę dwóch milionów dolarów. Niestety właściciel nie chce pozbyć się tej wyjątkowej sztuki, co prowadzi do małej jatki. Co więcej, po chwili przysłowiowe gówno wpada w wiatrak, właściwie w tym przypadku to raczej eksploduje szambiarka, bowiem dochodzi do inwazji demonów. Gra jest strzelaniną w starym stylu. Nosimy przy sobie cały arsenał, jakieś tam dwie bronie, które musimy zamieniać. Zdrowie się samo nie regeneruje, więc trzeba poszukiwać apteczek, które je odnawia. Zamiast kolorowych kluczy z Wolfensteina, tutaj poszukujemy kolorowych statuetek, aby przejść dalej. Pokonujemy całą masę przeciwników. Co więcej, gra w ogóle nie traktuje siebie serio i sam Lo Wang naśmiewa się z tego, że już ma dosyć tego oldschoolowego gówna. W grze znajdziemy również trochę twistów. Pierwszym i najważniejszym dla mnie jest miecz. Napieprzanie się za pomocą tego urządzenia sprawia masę frajdy. Ponieważ przeciwników możemy kroić na kawałeczki, to z przyjemnością będziecie odkrawać im nogi, szpony, pazury, głowy, paszcze i tak dalej i tak dalej. Oprócz standardowych uderzeń lekkich i mocnych, możemy również używać mocy chi. Dzięki niej będziemy mogli zadawać potężne ciosy mieczem, leczyć się czy wyrzucić przeciwników w powietrze. Na tym rozwój postaci się nie kończy. Za znalezione pieniądze będziemy mogli rozbudować swój arsenał, na przykład dokupić sobie drugi karabin maszynowy, a to, jak skutecznie będziemy eliminować przeciwników, wpłynie na to, jak szybko będziemy mogli dokupywać dodatkową energię, czy na przykład większe obrażenia zadawane przez nasze ciosy mieczem.
Historia na początku nie porywa, ale po kilku godzinach robi się na tyle interesująca, że stanowi skuteczną motywację do kończenia kolejnych etapów. Zanim to się stanie, najlepszą motywacją jest walka. To sprawia cholernie dużo satysfakcji i frajdy. Zresztą zobaczcie sami.
Haha, you no mess with Lo Wang.
Dodatkowe kudosy należą się deweloperom za wykorzystanie touchpada. Dzięki niemu możemy sprawnie korzystać z mocy Chi, bo szybkie maźnięcie palucha po ekranie jest lepsze niż dwukrotne stukanie strzałki do przodu. Reasumując, przy grze spędziłem ponad trzynaście godzin i świetnie się przez ten czas bawiłem. Shadow Warrior absolutnie zasługuje na solidne cztery cooldany z dużymi brodami. Na dziś to koniec. Tak jak zawsze, lajkujcie, komentujcie i szerujcie. Najbardziej zależałoby mi, żebyście wypowiedzieli się, czy wolicie takiego spokojnie mówiącego Cooldana, czy Cooldana szalonego pana Japy z poprzednich filmików. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania co do gry, bardzo chętnie na nie odpowiem w komentarzach. Naturalnie na zakończenie suchar. Gdzie siada Optimus Prime, gdy ma biegunkę? Na Megatronie.